Ustawa Lex T V N trafiła do kosza i to dobry dzień dla polskich mediów. Ustawa Lex T V N powinna zostać wyrzucona do kosza i weto prezydenta było oczekiwane. Ustaw, ustawa T V N, Lex T V N była złym prawem, prawem ograniczającym wolność mediów i wskazującym na złe intencje jej autorów. Prawo i Sprawiedliwość za wszelką cenę chciało doprowadzić do cenzury mediów w Polsce. To się nie uda, ale nie uda się dziś. To nie oznacza, że nie trzeba PiSowi patrzeć na ręce w przyszłości i że to nie będzie próba, która za chwilę będzie powtórzona. Andrzej Duda upokorzył dzisiaj Jarosława Kaczyńskiego i Prawo i Sprawiedliwość. Wyrzucił ustawę, złą ustawę do kosza, ale to nie przekreśla win prezydenta z przeszłości. Nie przekreśla wielu ustaw, które nie powinny wejść w życie, a niestety obciążają dwie już kadencje prezydenta. Za nami proces trochę chocholego tańca z ustawą, która przez pół roku była procedowana i na końcu nielegalnie została przyjęta. Dobrze, że upadła i dobrze, że Polacy jeszcze przed Sylwestrem dowiedzieli się, że cenzura w mediach nie zostanie szybko wprowadzona.
Dzisiaj możemy sobie powiedzieć, że pewne szaleństwo PiSu, które chciało za wszelką cenę podporządkować sobie jedną stację telewizyjną, zostało na moment zatrzymane. Ale to nie przekreśla win PiSu, nie przekreśla wszystkich nieprawidłowości, wszystkich machlojek, które przy okazji tej ustawy się działy. Przypomnijmy chociażby ostatnie posiedzenie Komisji Kultury i Środków Przekazu, które zostało zwołane nielegalnie. I my jako Lewica przedstawiliśmy doniesienie do prokuratury w tej sprawie. Nie zgadzamy się na to, żeby ustawy były procedowane w ten sposób. Nie zgadzamy się na to, żeby przeciwko jednej stacji telewizyjnej był zaprzęgnięty cały aparat państwa po to, żeby podporządkować sobie przekaz medialny i żeby PiS mógł wygrywać kolejne wybory. Na szczęście za wolnymi mediami stali ludzie w całej Polsce, w małych miastach i w dużych miasteczkach. Odbywały się od szeregu miesięcy demonstracje w tej sprawie. I Polki i Polacy pokazali jednoznacznie, że wolność słowa, dostęp do informacji, możliwość e, dowiadywania się tego, co jest ważne, patrzenia władzy na ręce jest dla nas kluczowe. I dzisiaj możemy sobie powiedzieć, to dzięki nam To dzięki ludziom w małych miejscowościach i wszędzie w całej Polsce, którzy wychodzili na mróz, którzy stali i opowiadali się za wolnymi mediami, dzisiaj możemy sobie powiedzieć, na chwilę mamy oddech, na chwilę zatrzymaliśmy szaleństwo PiSu. W imieniu Lewicy i nas wszystkich chciałabym podziękować za to, że jesteśmy tak skuteczni i że dajemy radę tak wielkiemu i tak bezwzględnemu aparatowi państwa, jakim jest PiS.
<clears throat> Szanowni Państwo, pan Andrzej Duda to żaden bohater. Żebyśmy nie pomyśleli, że dzisiejsza decyzja to jest jakiś przejaw bohaterstwa. Tak powinien zachowywać się prezydent, który ma do czynienia z niekonstytucyjnym prawem. Tak Andrzej Duda powinien zachowywać się zawsze, kiedy do niego trafi projekt, który jest niezgodny z polską konstytucją. Dzisiaj stało się dobrze, ale to nie znaczy, że Andrzej Duda wybielił swoje wszystkie winy sprzed całego okresu prezydentury, czyli przed sześć, sześciu lat. Szanowni Państwo, my nie mamy żadnych wątpliwości, żadnych złudzeń, że presja ma sens. To po raz kolejny pokazuje, że kiedy opozycja ze sobą współpracuje, kiedy opozycja ze sobą współpracuje na partnerskich warunkach i na partnerskich zasadach, wtedy osiąga sukces. I tak jak osiągnęliśmy ten sukces dzisiaj, bo to jest sukces i partii opozycyjnych, ale przede wszystkim Polek i Polaków, którzy wierzyli i trwali przy wolnych mediach, przy wolności słowa od kilku miesięcy, tak ta presja, tak ta współpraca, tak ten dialog, tak to partnerstwo ma sens w odsunięciu Prawa i Sprawiedliwości od władzy. Bo to nie jest tak, że jak dzisiaj Andrzej Duda zawetował tę ustawę, to Prawo i Sprawiedliwość nie będzie chciało do niej powrócić. Ono może chcieć do niej powrócić jeszcze w gor- gorszym wariancie, jeszcze w gorszym scenariuszu. Dlatego my musimy cały czas stać na straży wolności słowa i wolności mediów. My musimy ze sobą współpracować na partnerskich zasadach, żeby ostatecznie i definitywnie odsunąć Prawo i Sprawiedliwość od władzy, żeby już nikt nigdy do prezydenta nie kierował ustaw, które są niezgodne z konstytucją, uderzają w interes naszego państwa i stawiają na szwank naszą pozycję międzynarodową. Ale bardzo wyraźnie podkreślamy, Andrzej Duda dzisiaj zachował się tak, jak powinien zachowywać się zawsze prezydent. To jego zachowanie jest incydentalne, a nie e, standardowe w przypadku tego typu projektów ustaw.
Szanowni Państwo, będziemy patrzyli i PiSowi na ręce, ale będziemy też przyglądali się dalszym krokom związanym z prawem, które ma wolne media ograniczać.
Prezes Kaczyński nieraz mówił o tym, że chce, żeby wolne media były pluralistyczne, ale nikt chyba nie wierzy, że pozostawi tą sprawę zamkniętą. Dziś został upokorzony, ale w przyszłości zrobi wszystko, żeby wolne media były mediami o przekazie politycznym i partyjnym. Więc zapowiadamy już dzisiaj, że jako opozycja będziemy chcieli usiąść do wspólnego stołu. Lewica będzie zapraszała i zachęcała, żeby rozmawiać o projektach ustaw, które mają w Polsce dawać poczucie stabilności. Mówiła o tym Platforma Obywatelska, mówił Szymon Hołownia, mówił P S L. My jesteśmy gotowi do takich wspólnych rozmów, ale na pewno w sprawach mediów nigdy nie będziemy siadali z PiS-em, który chciał dokonać nieuprawnionego zamachu na wolne media w Polsce. Na to zgody nie będzie. To mówiła wielokrotnie ulica, na której byliśmy. Byliśmy i w Gdańsku, i w Łodzi, i w Krakowie. Byliśmy i w Bydgoszczy, i w Warszawie. Byliśmy we wszystkich miastach. Słyszeliśmy to samo. Prawo i Sprawiedliwość chciało ukraść Polakom wolne media. Chciało doprowadzić do sytuacji, w której będzie jeden polityczny przekaz. Nigdy na to nie będzie zgody. Mówimy to stanowczo i mocno. Dlatego będziemy ponawiali wnioski do prokuratora, będziemy starali się wyjaśnić sprawy, o których mówiła posłanka Maciejewska, bo nie ma zgody na to, żeby najpierw łamać prawo, a później zamykać oczy i mówić, że nic się nie stało.
Chciałam też dzisiaj podziękować obywatelom i obywatelkom właśnie tej ulicy, o której przed chwilą mówił Krzysztof Gawkowski, że daliśmy radę i że to nasz głos, to nasze działania w całej Polsce, milionów ludzi, w końcu dało taki, a nie inny efekt. I oczywiście gratulujemy T V N-owi, że będzie dalej mógł dostarczać nam informacji, na które czekają ludzie w całej Polsce.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.